Auti świata Plutona.
Co się stało? Ty nie wiesz, debilu? Chodźmy szukać marihuany. Hej.
Piękna i gotowa do spożycia marihuanina.
To twój stary? Nie, mój stary jest gdzieś w Chorwacji. Cała Polska śpiewa z nami, kamerzysta za kratami. Tralalala. Pozyć, pozyć, chodź.
A to pewnie zostawiłeś mnie, nienawidzę cię, debilu! I teraz umrzesz.
Moja stara. Co tam szepczesz pod nosem, lewaczku? Przestań, lewaczku. Zjebany jesteś. Ruchał cię pies. Ej, dlaczego nasze życie to jest takie... Twój stary. Co?
Ten debil umarł. W końcu po tylu latach odzyskałem.
Aha. Ej, a co sądzicie o tym, że Gajda nie żyje? Ciekawe, bardzo. On ma chyba orgazm albo zwód. No bo ty tak robisz co 5 minut codziennie.